Witam, z tej strony Rafhart. Dzisiaj będzie krótkie podsumowanie Air Force'a 9001. Praktycznie mógłbym zacząć od tego, że dajcie sobie spokój <laughs> z tym aerografem, ale nie do końca byłaby to prawda, więc co mogę Wam powiedzieć? Jak widzicie, jest tutaj kilka filmów, albo nawet kilkanaście, nie kilka, no dobra. Jest pierwsze spojrzenie, porównanie z Evolution, jest inbox, jest pierwsze malowanie, później jest rozwiązanie problemu leniwego spustu, później jest czyszczenie, tutaj z dyszą 0,2, taki krótki test, który tak naprawdę to trwało około 2 godzin malowania, ale z tego <laughs> 3 końcowe minuty postanowiłem nagrać. Później jest dalsze, czwartą farbą, którą już testowałem. Tutaj mamy 0,3, jest lepiej, ale to nie jest to. Później mamy dyszę 0,3 plus igła 0,2, jest lepiej, ale to nadal nie jest to. Później jest stwierdzenie, że coś jest skopane z uszczelkami, wymiarami i tak dalej. I później jeszcze jest też test z dyszą 0,5, tak. I tutaj jeszcze mamy Gunzę, też jest troszeczkę lepiej, dysza i igła 0,3, ale to nadal nie jest to, co powinno być. A co powinno być? Bo to jest sprzęt, gdzie dużo osób mówiło o Infinity za 400, Infinity za 400. 2016 rok, firma Harder and Stenbeck przysyła mi do testów Infinity. Ja długo się nie zastanawiając, mając zamontowaną dyszę 0,15, igłę też 0,15, biorę czerwoną hatakę, wlewam i maluję. O czym to świadczy? Że Infinity to jest Infinity, tak? <laughs> Infinity to jest Infinity. I tutaj porównywanie czegoś markowego, czegoś drogiego z czymś, co jest jak gdyby podróbką, bo to jak sobie przejrzycie, jak sobie obejrzycie tutaj porównanie Air Force'a z Evolution, to będziecie wiedzieć, że jest masa rzeczy, które zostały generalnie skopiowane, no ale to nie wystarczy skopiować, tak? Bo najważniejszej rzeczy nie skopiowali. Nie skopiowali systemu dysz, systemu igieł.
No i w zasadzie tyle, nie? No spust im troszeczkę, też im troszeczkę kopia też nie wyszła. Skopali sprawę z uszczelką. No, dla mnie to jest taki aerograf dla entuzjastów. Malować, maluję, tak? Malować, maluję. Jeżeli jeszcze się tutaj będziemy mieli czas na przykład i ochotę i na przykład przeprowadzimy taki zabieg, jak u mnie na kanale jest pokazany, chyba gdzieś tutaj. Jak czyścić dyszę aerografu, to nie. Jak polerować igłę. Jest chyba gdzieś taki film u mnie, że generalnie jeżeli wypolerujecie dobrze igłę, to będzie to lepiej, ale tu ja bym się nie spodziewał jakichś wielkich rewelacji. Jest dużo osób, które malują tym sprzętem i mówią, że jest ok. Tylko też jest, trzeba sobie założyć, trzeba zadać sobie pytanie, iloma aerografami te osoby malowały, tak? Bo serio, gdybym ja miał praktycznie zerowe doświadczenie w aerografach, dostałbym taki aerograf albo go kupił jako pierwszy, serio, ja bym się nie połapał, że coś jest nie tak z tym zaworem. Pewnie bym pomyślał, że to tak musi być, nie? Że to naciskam, on maluje, puszczam, on jeszcze maluje <laughs> i tyle. No i z czasem pewnie może to się zużyje, wytrze się i ten efekt jest mniejszy, ale to tak nie powinno być, tak? Jeżeli ja tu mówię z punktu widzenia osoby, która ileś już tych aerografów używała, ileś testowała i mówię też, i też chciałem zrobić test i go zrobiłem, całość była na kompresorze AS188, czyli na automacie, bo większość z Was pewnie używa automatu. Nie wiem, ile osób używa lodówkowca, gdzie ja mam tak zrobionego lodówkowca, że mam po prostu włącznik, wyłącznik i tyle. I plus manometr i mogę sobie tutaj ustawić ciśnienie, jakie mi się podoba. Mam zbiornik troszeczkę większy na powietrze niż tutaj w tym AS188 i go używam. Używam, ale chciałem, żeby ten test był przeprowadzony na czymś takim bardziej miarodajnym, czyli na automacie, czyli podłączam i on ładuje, zapominam o całej sprawie. Dobra. Także doszedłem do tego, że no, moim zdaniem na pierwszy aerograf w ogóle sobie go darujcie. On kosztuje 399 zł. Ja bym go po prostu za tą cenę nie brał. Gdyby on był tańszy, gdyby on kosztował, przypuśćmy, nie wiem, 200 zł, to bym to jeszcze rozważył, ale W tej cenie 400, kiedy macie Evolution Silverline'a za 558, jak jeszcze tutaj dodaj do kosza zrobimy. Idź do kasy. I jak tutaj sobie wejdziecie, patrzcie, z kodem rabatowym ode mnie macie 525 zł. Ja bym brał Evolution, tego bym sobie po prostu darował totalnie. Jeśli nie ten aerograf, to jeszcze ewentualnie mogę Wam polecić taka mało znana firma, nazywa się Tamiya. Tamiya pochodzi z Japonii. W Japonii mamy jeszcze jedną taką fajną firmę, która się nazywa Iwata. Tutaj macie inbox. I taka mała ciekawostka, firma Iwata jest odpowiedzialna za wyprodukowanie tego aerografu. Zobaczcie, i po rabacie na Tamiya wchodzi rabat. <laughs> To jest ciekawe. Tak, czy wchodzi, czy nie wchodzi. Ile on kosztuje bez rabatu? 600, a dobra. 609, bo jest teraz 609, bo jest teraz 5% rabatu, czyli 1% mniej. Ła, ha, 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 ha. Czyli 1% mniej, czyli 604 zł zapłacicie za niego z tym moim kodem rabatowym. Więc ja bym brał tego po prostu i tyle. Albo bym brał Evolution, a po prostu Adlera bym sobie darował, szczerze mówiąc. Bo tak jak powiedziałem, problem z zaworem, problem z dyszami, problem z wymiarami w ogóle i tyle. Znaczy wiadomo, no są osoby, które malują i są zadowolone. Nie wiem, może to też jest jakieś przełożenie. Być może, ja nie mówię, że tak nie jest, część, jeżeli coś kosztuje 400, to też pewnie kontrola jakości w tej fabryce, gdzie on został zrobiony, też jest taka sobie, nie? Czyli na przykład Jeśli chodzi o dyszę, czy o... Znaczy generalnie chyba o dyszę chodzi i tutaj o te elementy, które są, o ten element tutaj, gdzie to zakręcacie. Gdy podejrzewam, tak podejrzewam, że po prostu tam pół milimetra w tą, czy pół milimetra w tą, to dla nich to żadna różnica, więc spoko idzie. A tutaj się okazuje, że jeżeli tutaj macie te pół milimetra, plus do tego tu macie teflonową uszczelkę, która z czasem się po prostu obluźnia, robi się po prostu luźna i może przepuszczać powietrze. Stąd mogą być właśnie te wszystkie fajne efekty. No tak średnio. No moim zdaniem niedopracowany, ładnie wyglądający, zawierający aż 3 dysze, 3 igły, 3 końcówki. Jeszcze tutaj jest taki do ten, ale nie warty moim zdaniem, znaczy na początek na pewno nie. Jeżeli ktoś chce się pobawić, potestować, to jak najbardziej tak. Ja przypominam jeszcze, że u mnie na kanale, jak wejdziecie tutaj na społeczność, cały czas jest konkurs. Na razie mamy zebrane, znaczy chyba około 3 stówek w tej chwili jest zebrane, tak mi się wydaje. Do końca miesiąca, czyli do końca przyszłego tygodnia czekamy i jeżeli ktoś ma ochotę, nie wiem, 5, 10, 15, 20 zł wpłacić, to ten aerograf będzie do wygrania. Wystarczy wpłacić przez PayPal i tyle. Do tego oczywiście jest model z firmy IBG wartości 88 zł i on też jest do wygrania, czyli generalnie zrzucając się na testy, gdzie był zakupiony ten aerograf, bierzecie udział w losowaniu modelu i tego sprzętu właśnie Airforce. Tak, no 4 stówek bym za niego nie dał, ale jakbym miał dać na przykład dwie dyszki i mieć szansę na zwycięstwo, to bym dał. <laughs> Dobra, dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że tutaj ta moja recenzja, zresztą wystarczy obejrzeć moje filmy, no to sami wnioski wyciągniecie z tego. To nie jest super aerograf. On tutaj z Evolution nie ma się co, nie ma się co porównywać. Nie ma też co porównywać go z Infinity. Tyle, że ładnie wygląda, jest w miarę dobrze zrobiony, ale jeśli chodzi o malowanie nim, to jest porażka. Porażka i tak dalej. Znaczy, oczywiście on maluje i tak, znaczy wszystko jest na filmach. On maluje, ale tak jak powiedziałem, nie polecam go ani na pierwszy aerograf i nie polecam dla osób początkujących. Jeżeli ktoś chce się pobawić, może pokombinować, coś przerobić, Kto wie, może będzie działało lepiej. Dzięki za oglądanie, dzięki za subskrypcję, dzięki za lajki, dzięki za wszystkie wpłaty, które tutaj poczyniliście. Dzięki temu mogłem przetestować ten sprzęt i mogłem tutaj Wam przekazać tę informację, że nie warto. Po prostu nie warto. Do zobaczenia w następnym odcinku.